Zobaczcie, jaka piękna Scania Classico. Pogadałem z chłopakiem. 2017 rok, 600 tysięcy przebiegu. No to ładnie, ładnie. Zaraz zapytam go, czy mogę zdjęcia wrzucić na kanał, bo wchodziłem do środka. Porobiłem zdjęcia, bo pięknie jest zrobiona. Biało-czarne. Podświetlanie różnokolorowe. Akurat było teraz niebieskie czy fioletowe. Także powiem wam, w moim stylu. Taki kurde rasowy klasyk. Jeszcze jak ma 600 tysięcy, to po lata, a po lata. To nie to, co te nowe eski. One są ładne, wygodne, ale to już taki kurde plastik, nie? A to jest typowy kurde... Typowa ciężarówka, że tak powiem.